Cóż to był za powrót Kaspera Dolberga na Johan Cruyff Arena. Wyglądał, jakby szczególnie przy pierwszej bramce dokładnie wiedział, skąd strzelać. Kasper Dolberg został pierwszym strzelcem przynajmniej dwóch bramek dla Danii na dużym turnieju od Niklasa Bendtnera z Portugalią z Euro dwa tysiące dwanaście. dwadzieścia trzy lata i dwieście sześćdziesiąt trzy dni Dolberg jest najmłodszym zawodnikiem z dwoma bramkami w jednym meczu Euro od czasu Mario Balotelliego w półfinale Euro dwa tysiące dwanaście z Niemcami. Przed Dolbergiem poprzednim strzelcem gola dla Danii w fazie pucharowej na Euro był Kjeld Vilfort w ich magicznym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. trzy. Dania strzeliła najwięcej bramek spoza pola karnego z wszystkich drużyn na Euro dwa tysiące dwadzieścia. Więcej takich goli w historii Euro miała tylko Francja pięć w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym i Belgia cztery w dwa tysiące szesnastym, a przecież ten turniej jeszcze dla nich się nie kończy. Przed tym meczem tylko Włosi z sześćdziesięcioma strzałami strzelali więcej na tym Euro niż Duńczycy pięćdziesiąt dziewięć strzałów. Natomiast z pozostałych w grze szesnastu ekip to Walii rywale strzelali najwięcej razy, też pięćdziesiąt dziewięć. Dania wygrała też wszystkie trzy ostatnie pojedynki pomiędzy obiema drużynami.